Kosmitaxd, jestem sam i to jest, uwaga, pierwszy film z kamerką. Wiem, długo nie było filmów z kamerką i takich innych, ale jest. To najważniejsze. Teraz tak, zapytacie, to jest w ogóle trzecie już podejście, bo dwa były takie, no, nagrywałem, a nie wiedziałem, że trzeba dźwięk włączyć, bo byłem głupi, po prostu nie wiedziałem. Teraz tak, zapytaj się, co to jest za pudełko? Mamy teraz do czynienia z nową rzeczą. Stonoga. Czekaj. Co sobie sami zobaczycie. Nie, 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 nie. Nie, ja sobie oglądałem. Stonoga murowa. Murowa. Teraz tak, stonoga murowa. No i powiecie, że o, co to jest stonoga murowa, po co to hoduje? Po to, że to jest zwierzątko fajne. Teraz tak, czy nie przenosi choroby? Nie. Jest pożyteczne, zabija różne zwierzęta i fajnie wygląda. W sumie wam pokażę, co jest stonoga murowa. O, tu mamy jednego gagatka. Właśnie łazi. Ja sobie mam w pokoju, tu mam klocki Lego i butelki takie inne. No. Gdzieś tu był. Albo nie, bo jak już trochę wykorzystałem. Nowego pokażę. Tu mam nowego, młodszego już osobnika. Oczywiście tak. Le, le, le. Pan tak nie może biegać, bo jak pan tak biega, to ja nie za ten. To noga murowa. A to szybkie, kurczę. Cwany jest. Gdzie on jest? Dobra. Czekaj, zabiorę mu liścia, się zajmę czymś. Tak, chwila, chwila. Chodź, chodź, chodź. Tutaj masz liścia. Co? Zajął się? Zajął się. Tak, już łazi sobie. Stonoga murowa to jest stonoga pancerna, która zalicza się do stonog. I teraz tak, zapytacie, jak ją hodować. Czy to jest trudne w hodowli? Nie, to nie jest trudne w hodowli. Byłoby to trudne w hodowli, to bym nie hodowałem w takim pudełku. No i teraz tak. O, sorry, sorry, nie ten w kamerce, bo teraz mi trudno, bo ja pierwszy raz nagrywam kamerką. Więc mi teraz trudno Nagrywać, a też jak ta stonoga zasuwa, to trudno jest ją ten. Tak to wygląda. Takie zwierzątko. Łazi mi teraz po ręce. Dobra, widzieliście, bo mi zasuwa. Szybka jest. To akurat jest takie pobudzona. No i teraz tak. Zapytajcie, skąd ja mam te stonogi, bo teraz tak. Zrobiłem sobie... Chodziłem sobie po sobie trawniku i szukałem jakichś robaków po kamieniach. Teraz tak, widziałem jakieś różne robaki, stwory, no wiecie, mrówki, pająki i zobaczyłem te zwierzątko. Nie wiedziałem, co to jest, fajnie wyglądało, więc zabrałem. Sprawdziłem w internecie i się okazało, że to była stonoga murowa. Stonoga murowa nie jest trudnym życiem, jak mówiłem, że do hodowania, bo tylko mu wystarczą takie warunki, ściółka, jakieś konary drzew, no. No i teraz tak, powiecie mi, że co on je i czy nie przynosi chorób. Nie, nie przynosi chorób. Czy co je? Już ci mówię, już wam mówię. Je on wapń. Taki wapń, nie taki zwyczajny, czy coś, nie wiem jaki ten, taki, już ci mówię, jak to się nazywało, nie tu, w Google. Widzicie sami, że dzisiaj też tak to, a nie, nie, budziki, kurczę. Dobra, sepia. Sepia to jest wapń, który jest po prostu wykorzystywany do papug, takich innych stworzeń. To jest naturalny po prostu wapń. No i teraz co zrobić z tym wapniem? Co się ten wapń jest naturalny z... Jak się nazywało? Kurczę. Sepia. To się nazywa motwy. Motwy. Kurczę, motwy. Twy. Motwy. To z tego zwierzęcia to jest mątwa. No i teraz tak, ono jest pozyskiwane, a i jest potrzebne do skorupy. Skorupa to jest rodzaj, jak mówiłem, chyba mówiłem, to jest rodzaj stworzenia, który ma skorupę, czyli się nazywa pan chyba skorupiak, tak, skorupiak lądowy. To jest podgrupa skorupiaków lądowych.
Mam tu dwa gatunki, zwykły i kolorowy. Kolorowego nie chce mi się szukać, więc no. Tu mam parę, bo jeszcze poszukałem. Kolorowych znalazłem. Były koło tych. Postanowiłem zabrać. No i teraz kolejna rzecz. Co oprócz tego jedzą? Jedzą, tak, już wymieniam. Skorupki po jajek. Tak, jak się to nazywa? Jedzą skorupki po jajkach. Jedzą, jak się to nazywało? Kurczę. Jak się nazywało? Ogórek, bo jestem rozproszony, że jest 20:31, więc późno to nagrywam, tak jak na koniec wakacji, bo już nie ma już wakacji, jest rok szkolny, więc no. Ogólnie to wygląda tak, że jak jest, jedzą ogórki, jedzą liście, wszystko co tam mają, ale jeszcze trzeba tą dietę urozmaicić. Jedzą też, jak się to nazywało jeszcze, nie maliny. Pomidory. Pomidory. No i tyle. Tyle. No jeszcze jakieś pewnie, nie wiem, jakieś może trochę truskawek, cukiernie, truskawki. No i tyle. To jedzą, nic więcej. W sumie jutro będę zmieniać terrarium, bo już jest trochę ich dużo tam. Też nie za dużo, ale trochę większe, bo już też są małe tam, więc no. W sumie to już jest koniec filmu, bo nic nie mam innego do ten, więc tak, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i czekajcie na nowe filmy. Pa!